Siema, dzisiaj specjalny odcinek ze mną. Zostaw suba, łapkę w górę. No i przechodzimy do filmiku. No więc tak, dzisiaj specjalny odcinek ze mną, ponieważ mój tata pojechał do babci, więc ja nagrywam za tatę, bo mnie poprosił, dzwonił do mnie przed chwilą, żebym nagrała za niego odcinek za mojego tatę, więc nagrywam za mojego tatę odcinek, ale dzisiaj, z e, dzisiaj też pojawi się e, odcinek, jak mój tata będzie zadania robił. No. Albo, z, e, albo dzisiaj ja cały dzień poproszę tatę, żeby nagrywać. Nie wiem, ale e, ja, tata mnie poprosił, e, że e, zadzwonił do mnie, żebym zagra, e, nagrała sklep za niego, więc nagrywam, a później tata nagra e, dla was jakiś filmik ze mną, czy tam sam. Więc dobra, przechodzimy do odcinka. Zostaw su suba i łapkę w górę. Dziękuję. Dobra, przechodzimy do odcinku. Mamy pierwszego takiego skina. O taki. No fajny. To jest fajne. Fajne, ale polecam. Ale fajne, no. Następny to będzie ten legendarny cyklo. Dobra. O. O, ten się opłaca. Ma tyle stylów. Jest spoko całkiem. Czekajcie, widzowie. A, dobra. No ma tyle stylów, to się pole... Po, znaczy, opłaca. No, ej. Jeszcze taniec macie. Ej, fajny. No, polecam. Dobra, następny to jest kilof. Też dużo ma stylów, to dobrze. O. Dobra, następny, o ten mi się mega podoba. Mhm. O, ile ma stylów, widzowie. No. Wam powiem, że ten się akurat opłaca mega. Aha. Dobra. Aha, dobra. E, następne to pompony. Pompałki. No, fajne też. O, panda jest dzisiaj. Fajna, no. Tak. Legendarna. Następny to jest ten.
Pan Pudełko. Pan pu Paczucha. A ja to nazywam Pan Pudełko. O. Mi się średnio podoba ten skin Pan Pudełko. <laughs> Pan Pudełko, Pan Paczka, czy jakoś tam. No może być. Jak komu tam, kto woli. Mi się nie podoba, ale wam może się podobać. A ja mam widzowie jutro fajnie, bo dlatego, że ja mam jutro urodziny trzynaste. Chodzę do siódmej klasy, mam trzynaście lat, jutro mam urodziny trzynaste. Więc no nie mogę się doczekać jutro. Więc dobra, następny to jest taki skinek. No. Następny to jest taki. Uśmiej się. Fajny taniec, a ten jest śmieszny. O, okej. <clears throat> Spoko. O, mój tata tego ma. Fajny jest. No, fajny. O, takie coś jest, takie. To macie w razie czego e, widzowie za darmo. Jak ktoś nie wie, to mówię. I przechodzimy do Naruto. Nic się nie zmieniło. Jak to woli, mi się nie podoba. Mi się tylko dziewczyna podoba. Takie style. Taki pieseł. <laughs> Śmieszny, ten to śmieszny. Takie, dobra. O, ale fajny ten. Czekajcie, widzowie. O, zmieniały mu się oczy. To, to bez sensu wam widzowie powiem. Ale takie coś. Takie. Kilofik. O, ta dziewczyna jest fajna, mi się podoba. O, ten styl jest ładny. To. Naruto. Dobra. Okej. Aha, idzie. O, to też fajne. Aha. Też fajne. O. Podgląd stylów. No spoko to jest. Pyk i dobra. To... A, dobra. Następne. No, następne do widzowie.
No, widzowie, następny to jest takie coś. I fajne to jest. Kurma. Kurama. O, takie coś fajne. Dobra. No i to to same te skiny, więc no. Ale pokażę. Jakby ktoś nie wiedział. Nie, no ten pieseł to jest przekozacki. Ja muszę go mieć. Szkoda, że nie można samego go kupić, tego piesia. Oczy mu się zmieniają, o. To i to, dobra. I dziewczyna. Fajne, fajne, fajne. Widzowie. O, ten fajny jest. Dobra, to następny. To jest śmieszne. O. Proszę, o. Następne to jest takie coś. O, takie. No i jest już. No. Dobra, następne to jest takie coś. Nie boję się. Dobra, to jest śmieszne. O, dużo tu skinów jest za dwa tysiące, ale mi się nie podobają, ale jak kto woli. Komuś się podobają, komuś nie. O. Nie, no <laughs> ten, ten taniec jest fajny. Yy, mamy tutaj takiego skinka, mamy takiego skinka za osiemset, takiego skinka. Takiego. Dobra. Dobrze. Następny to taki, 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 taki. O. No jak można takim dużym plecakiem grać? No, no dobra. Taki. Lotnia. A, no i dobra. I mamy te same pakiety, nic się nie zmieniło. No. O, taki pierwszy pakiet. On jest tańszy? O, zniżyli ten. No to takie same pakiety, o takie. Widzowie drodzy, powinni zmienić tego, ten sklep, bo już nudy. Epic Games, zmieńcie ten sklep, na serio.
I no to i tyle. Więc drodzy widzowie, dziękuję za filmik. Życzę dzisiaj miłego dnia. A jutro na pewno coś nagramy. Ze mną, bo jutro mają urodzinki, więc na pewno coś nagramy. Więc tak, widzowie. I do następnego, zostaw suba i łapkę w górę. I do następnego oglądania. Dziękuję bardzo wam. Dajcie miły komentarz. No i suba z dzwoneczkiem. No i pa.